Co ma być, to będzie. Wow, zawsze i wszędzie. Wow, może nie jest jak w niebie. Idę przed siebie, bo życie jest piękne. Śmiało wszyscy! Co ma być, to? Wow, zawsze i wszędzie. Wow, może nie jest jak w niebie. Idę przed siebie, bo życie jest piękne. Słyszę pierwsze głosy. Śmiało, śmiało, prawa strona, lewa strona, refren jest banalnie prosty. Dziewczyny, pomożecie? Co ma być? Wow, zawsze? Wow, może nie jest jak w niebie. Idę przed siebie, bo życie jest piękne. Śmiało wszyscy! Co ma być, to będzie. Wow, zawsze i wszędzie. Wow. Ale każdy śpiewa o swoim kawałku podłogi, dobra? Która by w to weszła? Maszyna losująca? Znów ktoś mnie podgląda. Lekko skrobie do drzwi. Strasznym okiem cyklopa. Przebiera się zaraz. Radzi gromi drzwi. Uwaga wszyscy! Mój jest ten kawałek podłogi. A prawa? Głośno, głośno, głośno! Nie mówcie mi więc, co mam robić. Lewa spróbujemy? Mój! Pięknie! Prawa pokażcie głośno! Nie! Co mam robić? Wow! Ej! Mój! Super! Jeszcze raz, ty! Nie! Co mam robić? Wszyscy uwaga! Mój!
Gram jako pierwszy, ale chyba mam najwięcej gadżetów dla publiczności, także będą moi. Co dla nich zaplanowałem? Porcję dobrej muzyki, bo jakoś ten koncert dość długo będzie mój trwał, czyli podzielony będzie na dwie części. Pierwsza część taka coverowa trochę, a druga autorska. No a co do gadżetów, to będą mieli fajne koszulki. Myślę, że nie jedna pani się przebierze od razu na scenie. <laughs> No i oczywiście płyty i widokówki dla fanów.
Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś odpowie mi, gdy ciało swe wygina? I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś odpowie mi, gdy ciało swe wygina? Miód, miód.
I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś odpowie mi, gdy ciało swe wygina? I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, teraz wszyscy głośno. I co to jest? Czy ktoś odpowie mi, gdy ciało swe wygina? I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Jak masz na imię?
Agnieszka.
Agnieszka już dawno. Mieszka z Białogardu?
No teraz tak.
A co spowodowało, że z Białogardu? Mąż. <laughs> Ach, ci faceci. I co, koleżanka druga dochodzi, czy nie? Jak masz na imię?
Beata.
Cześć, Beatko, skąd jesteś?
Z Gniezna.
Z Gniezna? To dlatego tak długo szłaś. Super! To cały utwór tak tańczy. Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, matko, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato. Jedziemy, jedziemy. A w moich myślach jesteś ty, pomożecie? W góry ręce, wszyscy! Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Pięknie. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Dziewczyny, jesteście niesamowite! Hej! To na waszą cześć! Ja muszę się od was nauczyć. Razem! Przez twe oczy, te oczy zielone. A jeszcze głośniej? Gwiazdy chyba twym oczom oddały. O, a ja serce miłości spragnione. Tak zakochać, zakochać się można tylko. To początek radosny naszych wspólnych dni. O, o, o. Z tobą dzisiaj zabawić się chcę, do rana tańczyć, napić się, zatopić wszystkie smutki, żale i tak się bawić doskonale. Z tobą dzisiaj zabawić się chcę, do rana tańczyć, napić się, Zatopić wszystkie smutki i żale i tak się bawić doskonale. Hej! Wszyscy razem! Rozpłyń się ze mną! Aje! Pięknie! Słuchajcie, brawa dla dziewczyn, brawa dla dziewczyn! Jak macie na imię?
Dominika. Oliwia.
Skąd jesteście?
Z Białogardu.
Dajcie jeszcze większe brawa! Uwaga, teraz wszyscy faceci krzyczą! Wow! To dla dziewczyn. Dziewczyny, słyszałyście? Ja dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich z Białogardu i nie tylko. Wszystkich, co są na imprezie na Dniach Miasta Białogardu.
W dyskotece dziś graliśmy, ty spojrzałaś na mnie z bliska. Czułem, jak mi serce lata, lecz ty pokochałaś brata. I znów zostałem sam, tak mi smutno jest i źle. I znów zostałem sam, czy pokocha któraś mnie? I znów zostałem sam, tak mi smutno jest i źle. I znów zostałem sam, czy pokocha któraś mnie? Ojej, Dominika, gorące brawa dla dziewczyn! Hej, hej, hej! I znów zostałem sam, tak mi smutno. Słuchajcie, no to w takim razie... A, nagrody jeszcze obiecałem. <laughs> Chciałem puścić dziewczyny bez nagród. 1, 2, 3! Bania u cygana, bania u cygana, bania u cygana do rana! Głośno! Bania u cygana, bania u cygana, bania u cygana do rana! Baniasz do rana, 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 bania u cygana do rana! Baniasz do rana, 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 bania u cygana do rana! Dajcie gorące brawa! Słuchajcie, zrobimy parę. Taką lewo, prawo, uwaga! Lewa strona wysoko, wysoko, prawa strona wysoko! Lewa, prawa, raz, dwa, trzy, lecimy!
Mocniej, mocniej! Uwaga, głośno wszyscy! Jak się bawicie? Jak się bawicie? Wyśmienicie! Jak się bawicie? Jak się bawicie? Jest już zielony, słońce zachodzi, barwa się robi na mojej łodzi. Coś się szykuje, coś jest na fali, do moich drzwi głośno ktoś wali. Z fotela i krzyczy, wstawaj kolego, będzie żoło, nie znosi nam tego. Przymierzam wszystko, przy jego twarzy dziś będzie bomba. Party na plaży! Wszyscy! Party na plaży! Oh, oh, oh. Każda dziewczyna dziś o tym marzy. Party na plaży! Oh, oh, oh. Dzisiaj to może się wydarzyć. Głośniej, głośniej. Party na plaży! Oh, oh, oh. Każda dziewczyna dziś o tym marzy. Party na plaży! Oh, oh, oh. Dzisiaj to może się wydarzyć. Pomóżcie, uwaga! Jak się bawicie? Jak się bawicie? Jak się bawicie? Jak się bawicie? Dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło, niech wam nasza muzyka lekką będzie.